Zmywarka Bosch S M S czterdzieści sześć A I zero jeden E. Uporanie się z brudnymi naczyniami po każdym posiłku jest dla Ciebie nudne i uciążliwe? Po co masz się męczyć ze zmywaniem w zlewie? Zmywarka Bosch S M S czterdzieści sześć A I zero jeden E zawiera w sobie wszystkie cechy, które odpowiedzą na Twoje potrzeby. Zmywarka posiada dziesięcioletnią gwarancję na zabezpieczenie wnętrza, dzięki czemu możesz długo cieszyć się urządzeniem. Dodatkowo dzięki technologii AquaStop otrzymujesz stuprocentową dożywotnią gwarancję na ochronę przed zalaniem mieszkania. Cenisz sobie czas i nie lubisz czekać, aż naczynia będą czyste? Funkcja Vario Speed da Ci możliwość przyspieszenia procesu zmywania nawet o pięćdziesiąt procent w przypadku każdego dłuższego programu zmywarki. Program cichy pięćdziesiąt stopni Celsjusza to istne źródło korzyści dla Ciebie. Pozwoli umyć naczynia przy minimalnej emisji hałasu bez zakłócania spokojnej atmosfery domu. Obniży poziom głośności pracy zmywarki o co najmniej półtora raza w stosunku do głośności programu referencyjnego Eco pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Program z pewnością sprawdzi się w kuchniach otwartych na salon. Ponadto możesz korzystać ze zmywarki nawet w nocy. Zmywarka Bosch S M S czterdzieści sześć A I zero jeden E to idealna propozycja dla każdego, kto ceni sobie szybką i bezpieczną pracę sprzętów A G D.